Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale, czekajcie, Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat, kochani, robimy pompony. Do zrobienia pomponów będą nam potrzebne takie coś jak takie oto piękne, <clears throat> piękne po prostu kuleczki. Nie pamiętam, jak się nazywają, wiem, że chyba się do krosna używało, ale użyjemy ich. Czerwony i akurat mam różowy. Drucik. Przecięty już na dwa takie te. Oczywiście klej na gorąco, nie może go zabraknąć, jak i również <clears throat> coś takiego. Takie paseczki. Będą nam potrzebne 12, z tego, że 12 plus 12 wychodzi 24. Jak je przedzielimy na pół, więc wystarczy na pomponik. Mniej więcej będzie coś takiego. No i co, kochani? I zaczynamy. Poczekajcie, dobrze ja to zrobiłam? Tu, tu, tu. Dobrze, tu jeszcze, czekajcie, to było do tego. Dobrze, no i kochani, co? Zaczynamy robienie. Robimy klejem na gorąco. Smarujemy klejem na gorąco rączkę. O Jezu, aż oddała się, wystraszyłam. Klejem, o Jezu, na gorąco smarujemy rączkę. Czekajcie. O Boże, się udało. Ciekawie, poczekajcie. I owijamy właśnie nasz pomponik, zobaczcie. W ten oto sposób. Następny oczywiście, kochani, pomponik kolorystyczny robimy w ten sam sposób. No i co, kochani? I tak, gdy zostanie owinięty, potem będziemy przyklejać takie kolorki również do tego. Dowijamy go do końca. Dobra. Ojej, przykleił się palec. Dobra. To oddrapiemy. No i co, kochani? Tutaj smarujemy smaru, smaru. I lecimy, kochani, takim sposobem z kolejną rączką. Te pompony, kochani, będą nam potrzebne do <clears throat> teledysku. Stwierdziłam, że dla odmiany nie będę kupywać różnych rzeczy, tylko będę po prostu robić to, co lubię, tak? Czyli na przykład lubię plastykę, lubię muzykę, więc wystartuję z własnym pomysłem. No i wyjdzie.
Zobaczcie, kochani. Teraz tak, tu smarujemy. Strasznie, jak się, kochani, robi to, to strasznie po prostu to odpryskuje. Ja tego tak nie lubię, bo to tak może wystraszyć. Ten klej na gorąco, że szok, ale jakoś damy radę. Dobra. Czyli, kochani, jak widzimy, mamy łapkę sklejoną klejem na gorąco. Teraz, kochani, robimy coś takiego. Czekajcie, jak to zrobić? Robimy coś takiego. To sklejamy tu. Sklejając to tu, dużą ilość, nakładamy, kochani, po prostu nasze pomponiki, które będą wyglądać mniej więcej, auć, moja ręka, mniej więcej tak. I nie tylko pomponiki, ale w tym odcinku akurat nagrywamy to, więc, ale się mi ręce, zobaczcie, skleiły. Nie tylko ręce. Źle zrobiłam, mogłam kartkę nałożyć. No i co, kochani, mniej więcej witajcie cheerleaderki, nie? Także takim oto sposobem zakończamy dzisiejszy odcinek i będziemy kleić dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, buziaczki.